Zimowy wiatr szarpał okna naszego małego mieszkania w Krakowie, a ja, siedemnastoletnia Kasia, pakowałam swoje rzeczy do starej torby sportowej. Moja macocha, Barbara, stała w drzwiach z cynicznym uśmiechem na twarzy, popijając tanią wódkę prosto z butelki. Myślałaś, że będziesz tu żyć za darmo całe życie? Warknęła, zaciągając się papierosem. Jej głos był ochrypły od alkoholu i tytoniu. Twój ojciec nie żyje już od roku, a ja mam własne problemy finansowe. Serce biło mi jak oszalałe. Pamiętałam jeszcze ojca, który zawsze mnie bronił przed jej złośliwością. Teraz zostałam sama. Ale dokąd mam iść? To przecież środek zimy. Barbara wzruszyła ramionami z obojętnością, patrząc przez brudne okno na śnieżną ulicę Podgórza. Znalazłam ci rozwiązanie. Jest taki mężczyzna, Paweł. Mieszka pod mostem przy Wiśle. Zapłacił mi pięć tysięcy złotych za ciebie. Słowa uderzyły mnie jak piorun. Moje książki wypadły mi z rąk. Sprzedałaś mnie? Jak mogłaś? Nazwij to jak chcesz, odparła, licząc brudne banknoty. On potrzebuje kogoś do pomocy, a ty potrzebujesz dachu nad głową. Idealny układ. Poza tym już jutro przychodzi tu mój nowy chłopak, Marek. Nie ma miejsca dla ciebie. Łzy płynęły mi po policzkach, gdy wyobraziłam sobie życie z bezdomnym pod mostem. Spojrzałam na zdjęcie ojca na komodzie. Uśmiechał się, trzymając mnie na rękach, gdy miałam dziesięć lat. Tato by się tego wstydził, szepnęłam. Twój ojciec był słabeuszy, prychnęła Barbara. Gdyby zadbał o ubezpieczenie na życie, nie byłoby tego problemu. O północy w lodowatym krakowskim powietrzu znalazłam się na ulicy z torbą w ręku. Śnieg skrzypiał pod moimi stopami, gdy szłam wzdłuż zamarzniętej Wisły. Latarnie rzucały żółtawe światło na oblodzone chodniki, a mój oddech tworzył białe obłoczki pary. Pod mostem Dębnicki paliło się małe ognisko. Sylwetka mężczyzny rysowała się w pomarańczowym świetle płomieni. Gdy się zbliżyłam, zobaczyłam jego twarz. Mimo brudnych ubrań i zarośniętej twarzy, miał niezwykle inteligentne, ciepłe oczy. Wyglądał na około trzydzieści pięć lat. Ty musisz być Kasia, powiedział łagodnym głosem, odkładając książkę, którą czytał. To było dzieło Mickiewicza. Nazywam się Paweł Kowalski. Skinęłam głową, drżąc z zimna i strachu. Czy... Czy to prawda, że zapłaciłeś za mnie pieniądze? Paweł westchnął ciężko. Twoja macocha powiedziała mi o twojej sytuacji. Nie mogłem pozwolić, żeby siedemnastolatka spała na ulicy w taką pogodę. Wiem, jak to musi wyglądać, dodał, dostrzegając mój lęk. Ale obiecuję ci, że będziesz bezpieczna. Mam dla ciebie oddzielne miejsce do spania.
Pokazał mi mały, ale ciepły schron zbudowany z palet i plandek. W środku były koce, poduszki, a nawet mała przenośna kuchenka gazowa. Na drewnianej skrzynce leżały książki i stary laptop. Skąd masz te rzeczy? Spytałam zdziwiona. Paweł uśmiechnął się tajemniczo. Nie zawsze byłem bezdomny. Życie potrafi być nieprzewidywalne. Dlaczego, dlaczego za mnie zapłaciłeś? Spytałam niepewnie. Paweł popatrzył na Wisłę płynącą w ciemności, a jego oczy wyrażały głęboki ból. Bo kiedyś też potrzebowałem pomocy, a nikt mi jej nie udzielił. Straciłem wszystko przez zdradę ludzi, którym ufałem. Nie chcę, żeby ktoś tak młody jak ty przeszedł przez to samo. Podał mi kubek z gorącą herbatą. Jutro porozmawiamy o przyszłości. Teraz musisz odpocząć. Tej nocy, leżąc w prowizorycznym schronie, słuchając szumu Wisły, zastanawiałam się, czy ten tajemniczy człowiek może być moim ratunkiem, czy kolejnym koszmarem. Ale w jego oczach widziałam coś, czego nie było u Barbary. Prawdziwą, ludzką życzliwość. Obudziłam się o świcie, gdy pierwsze promienie słońca przebijały się przez chmury nad Wisłą. Zapach świeżego chleba i kawy wypełniał powietrze. Paweł już nie spał. Siedział przy małym stoliku, pijąc kawę i czytając gazety ekonomiczne. Dzień dobry, Kasiu, powiedział z uśmiechem. Śpij dobrze? Skinęłam głową, wciąż oszołomiona całą sytuacją. Skąd masz te gazety? Kupuję je codziennie w kiosku na placu Wszystkich Świętych, odparł, odkładając Puls Biznesu. Muszę być na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie finansów. To było dziwne. Bezdomny, który czyta gazety finansowe? Pracowałeś kiedyś w biznesie? Paweł zamyślił się na moment. Można tak powiedzieć, ale to już przeszłość. Wstał i podał mi talerz z kanapkami. Jedz. Później pójdziemy do centrum. Załatwimy ci dokumenty i znajdziemy pracę. Jakie dokumenty? Potrzebujesz dowód osobisty na swoje nazwisko, bez powiązania z macochą. Mam znajomego, który może pomóc. Oficjalnie oczywiście, dodał szybko. Po śniadaniu wyruszyliśmy w stronę Starego Miasta. Kraków budził się do życia. Studenci spieszyli na zajęcia, biznesmeni do pracy, a turyści robili zdjęcia zaśnieżonemu zamkowi na Wawelu. Paweł prowadził mnie przez wąskie uliczki Kazimierza, znając każdy skrót. Jak długo jesteś bezdomny? Spytałam, gdy mijaliśmy luksusowe restauracje. Dwa lata, odpowiedział krótko, ale to nie jest moja prawdziwa historia.
Zatrzymaliśmy się przed elegancką kamienicą przy ulicy Floriańskiej. Paweł nacisnął domofon do biura Kowalczyk i partnerzy, kancelaria prawna. Paweł Kowalski do pana Kowalczyka, powiedział do interkomu. Paweł, wchodzić natychmiast. Na trzecim piętrze przywitał nas elegancki mężczyzna w garniturze. Boże, jak się cieszę, że cię widzę. Martwiłem się o ciebie. Cześć, Tomek, to jest Kasia. Potrzebuję nowych dokumentów. Prawnik spojrzał na mnie z współczuciem. Rozumiem. Proszę usiądźcie, to potrwa godzinę. Gdy Tomek poszedł przygotować papiery, zostałam sama z Pawłem w luksusowym biurze. Skąd znasz tak wpływowych ludzi? Paweł podszedł do okna i spojrzał na rynek główny. Kasia, nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Ludzie sądzą mnie po ubraniu, po tym, gdzie mieszkam, ale nie znają prawdziwej historii. To opowiedz mi ją. Usiadł naprzeciwko mnie, a w jego oczach zobaczyłam ból. Dwa lata temu byłem prezesem firmy technologicznej Innovate Tech. Miałem dom w Warszawie, samochody, wszystko, o czym można marzyć. Byłem zaręczony z Magdą, moją partnerką biznesową. Serce zabiło mi szybciej. Co się stało? Magda i mój najlepszy przyjaciel Marek ukradli firmę. Sfałszowali dokumenty, przekonali inwestorów, że jestem niestabilny psychicznie. W ciągu tygodnia straciłem wszystko. Firmę wartą sto milionów złotych, dom, oszczędności. Zostałem z niczym. Łzy napłynęły mi do oczu. To straszne. Ale najgorsze było to, że nikt mi nie uwierzył. Wszyscy myśleli, że to ja jestem oszustem. Media przedstawiły mnie jako upadłego biznesmena, który ukradł pieniądze i zbiegł. Dlaczego nie walczyłeś w sądzie? Paweł uśmiechnął się gorzko. Walczyłem. Przez rok. Ale Magda i Marek mieli lepszych prawników, więcej wpływów. Gdy skończyły się pieniądze na adwokatów, zostałem na ulicy. W tym momencie wrócił Tomek z dokumentami. Kasia Nowak, oto twoja nowa tożsamość. Czysta karta, bez żadnych powiązań z macochą. Ile to kosztuje? Spytałam. Dla Pawła? Nic. To ja jestem mu winny przysługę. Gdy wychodziliśmy z kancelarii, Paweł zatrzymał się przy bankomacie. Ku mojemu zdziwieniu wyciągnął kartę i wypłacił pięć tysięcy złotych. Skąd masz te pieniądze? Nie wszystko straciłem, odpowiedział z tajemniczym uśmiechem. Mam kilka kont offshore, o których Magda nie wiedziała. Niedużo, ale wystarcza na skromne życie. Poszliśmy do centrum handlowego Galeria Krakowska. Paweł kupił mi nowe ubrania, buty, kosmetyki. Ludzie patrzyli na nas dziwnie. Elegancka dziewczyna z pozornie bezdomnym mężczyzną. Dlaczego mi pomagasz?
Spytałam, gdy siedzieliśmy w kawiarni, bo widzę w tobie to samo, co kiedyś we mnie, kogoś, kto nie zasłużył na takie traktowanie. Poza tym, zawahał się, mam plan. Jaki plan? Paweł pochylił się i spojrzał mi prosto w oczy. Chcę odzyskać swoją firmę i myślę, że ty możesz mi pomóc. Ja? Ale jak? Magda i Marek nie wiedzą, że wciąż żyję w Krakowie. Myślą, że uciekłem za granicę. Ty możesz być moimi oczami i uszami. Potrzebuję kogoś, komu mogę zaufać. Patrzyłam na tego człowieka, który z bezdomnego nagle zmieniał się w kogoś zupełnie innego. Kim naprawdę jesteś, Paweł? Uśmiechnął się i podał mi wizytówkę, którą wyciągnął z portfela. Paweł Kowalski, były prezes Innovate Tech, a wkrótce, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, znowu będę C E O. Ale tym razem będę miał przy sobie kogoś, komu mogę naprawdę zaufać. Tej nocy, leżąc w schronie nad Wisłą, myślałam o tym dziwnym obrocie wydarzeń. Czy moja macocha przypadkiem nie sprzedała mnie komuś, kto może zmienić moje życie na zawsze? A może to wszystko było zbyt piękne, żeby było prawdziwe? Za oknem rozlegał się szum rzeki, a w oddali świeciły się światła Wawelu. Moje życie właśnie zaczęło się komplikować w sposób, którego nigdy nie przewidziałam. Minęły trzy miesiące od tej pamiętnej nocy, gdy Barbara mnie sprzedała. Teraz mieszkałam w małym, ale przytulnym mieszkaniu na Kazimierzu, które Paweł wynajął dla mnie. Pracowałam jako asystentka w małej firmie konsultingowej, ale to była tylko przykrywka. Prawdziwa praca zaczynała się wieczorami. Paweł okazał się mistrzem strategii. Przez te miesiące nauczył mnie wszystkiego o świecie biznesu, finansach i prawie handlowym. Wieczorami siedzieliśmy w jego prawdziwym schronie, wynajętym biurze w podziemiach starej kamienicy, wypełnionym komputerami, dokumentami i mapami korporacyjnej struktury Innovate Tech. Dzisiaj jest wielki dzień, Kasiu, powiedział Paweł, przeglądając ostatnie raporty finansowe. Wyglądał zupełnie inaczej niż wtedy pod mostem. Teraz nosił eleganckie garnitury, był ogolony i pachniał drogimi perfumami. Magda organizuje dziś wielką galę dla inwestorów. Prezentuje nowy projekt wartości dwustu milionów euro. A my jesteśmy przygotowani? Spytałam, sprawdzając nasze dokumenty. Więcej niż przygotowani. Dzięki tobie udało mi się zebrać wszystkie dowody. Nagrania rozmów, sfałszowane dokumenty, transfery pieniędzy na konta offshore. Magda i Marek nie wiedzą, że przez ostatnie miesiące infiltrowałaś ich biuro jako sprzątaczka.
To była prawda. Dzięki fałszywym dokumentom i rekomendacji od Tomka dostałam pracę w firmie sprzątającej Innovate Tech. Przez trzy miesiące przebrałam się za niewidzialną sprzątaczkę, która słuchała rozmów, kopiowała dokumenty i nagrywała kompromitujące spotkania. Pamiętasz, co masz robić? Skinęłam głową. O dwudziestej zadebiutuję jako Kasia Nowak, młoda dziennikarka z Pulsu Biznesu. Będę miała ekskluzywny wywiad z Magdą o sukcesie Innovate Tech. A potem? Potem zadaję pytania, które ją zdemaskują. O tym, skąd wzięła pieniądze na wykup udziałów, o tajemniczych transferach, o tym, co się stało z prawdziwym założycielem firmy. Paweł podszedł do okna i spojrzał na wieczorny Kraków. Wiesz, przez te miesiące zrozumiałem coś ważnego. Ta zdrada była najlepszą rzeczą, jaka mi się przytrafiła. Jak możesz tak mówić? Odwrócił się do mnie z uśmiechem. Bo dzięki temu poznałem ciebie. Dzięki temu zrozumiałem, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze czy firma. To ludzie, którym można zaufać. Rumieniec wystąpił mi na policzki. Przez te miesiące Paweł stał się dla mnie nie tylko mentorem, ale kimś znacznie ważniejszym. Mimo dziesięcioletniej różnicy wieku, czułam do niego coś więcej niż wdzięczność. O dziewiętnastej trzydzieści byłam już w hotelu Kopernikus na Starym Mieście, gdzie odbywała się gala. Wyglądałam jak prawdziwa dziennikarka. Elegancka sukienka, profesjonalny makijaż, dyktafon i notes. Nikt nie rozpoznałby we mnie sprzątaczki z Innovate Tech. Magda Kowalczyk, bo przyjęła nazwisko Pawła, wyglądała oszałamiająco w czerwonej sukni. Była otoczona przez inwestorów i dziennikarzy. Marek Wiśniewski, jej obecny partner biznesowy i życiowy, stał obok niej w drogim garniturze. Pani Kowalczyk? Kasia Nowak z Pulsu Biznesu. Czy mogłabym zadać kilka pytań o fenomenalny sukces Innovate Tech? Magda uśmiechnęła się z zadowoleniem. Uwielbiała być w centrum uwagi. Oczywiście. To była ciężka praca, ale udało nam się zbudować imperium technologiczne od podstaw. Od podstaw? Powtórzyłam niewinnie. A co z pierwotnym założycielem, Pawłem Kowalskim? Podobno to on stworzył podstawy firmy. Twarz Magdy skamieniała na moment, ale szybko odzyskała kontrolę. Paweł Kowalski był niestabilny. Ukradł pieniądze i uciekł. Musieliśmy przejąć firmę, żeby ratować miejsca pracy i inwestycje. Ciekawe, powiedziałam, wyciągając dyktafon. Bo mam tutaj nagranie z września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie mówi pani do Marka: Paweł nigdy się nie dowie o naszych kontach na Kajmanach. Gdy go pozbędziemy, będziemy mieli wszystko. Sala nagle ucichła. Magda pobladła, a Marek instynktownie zrobił krok w tył. To, to fałszerstwo, wykrzyknęła Magda. A to? Kontynuowałam, pokazując dokumenty.
Transfery pieniędzy z konta firmowego na wasze prywatne konta dzień przed rzekomym zniknięciem pieniędzy? Podpisy Pawła Kowalskiego sfałszowane przez grafologicznego eksperta Adama Bąka, którego opłaciliście dwadzieścia tysięcy euro? W tym momencie w sali pojawiła się policja i prokuratorzy. Na ich czele szedł Paweł, ale nie ten bezdomny sprzed miesięcy. To był elegancki, pewny siebie biznesmen, którego rozpoznawali wszyscy obecni inwestorzy. Paweł? Krzyknęła Magda. To niemożliwe. Ty nie żyjesz. Żyję i mam się bardzo dobrze, odparł spokojnie Paweł. W przeciwieństwie do waszej firmy. Panowie prokuratorzy, oto pełna dokumentacja przestępstw popełnionych przez Magdę Kowalczyk i Marka Wiśniewskiego. Następne godziny były jak sen. Magda i Marek zostali aresztowani na oczach całego establishmentu krakowskiego biznesu. Inwestorzy natychmiast wycofali swoje pieniądze z Innovate Tech. Firma, którą ukradli, runęła w ciągu jednej nocy. O północy siedzieliśmy z Pawłem nad Wisłą, w tym samym miejscu, gdzie się poznaliśmy. Ale tym razem nie jako bezdomny i bezdomna nastolatka, lecz jako dwójka ludzi, którzy właśnie odzyskali sprawiedliwość. Co teraz? Spytałam. Teraz odbudowuję Innovate Tech, ale tym razem mam partnerkę, której mogę zaufać, powiedział, podając mi oficjalne dokumenty. Kasia Nowak, wiceprezes D S U Strategii. Co ty na to? Łzy radości płynęły mi po policzkach. A co z nami? Jako ludźmi? Paweł wziął mnie za rękę. Jesteś pełnoletnia, inteligentna, odważna. Różnica wieku to tylko liczby. Jeśli chcesz, możemy spróbować budować nie tylko firmę, ale i coś więcej. W oddali rozległ się dzwonek tramwaju jadącego przez most Dębnicki. To samo miejsce, gdzie trzy miesiące temu myślałam, że moje życie się kończy. Teraz zaczynałam nowy rozdział. Jako bizneswoman, partnerka i może miłość człowieka, który nauczył mnie, że czasami najgorsze chwile prowadzą do najlepszych możliwości. A co z Barbarą? Spytałam. Paweł uśmiechnął się. Jutro dostanie oficjalne wezwanie do sądu. Handel ludźmi to poważne przestępstwo. Będzie miała dużo czasu na przemyślenie swoich wyborów. Tej nocy, gdy wracaliśmy do miasta, zrozumiałam, że Barbara nieświadomie dała mi największy prezent w życiu. Sprzedając mnie za pięć tysięcy złotych bezdomnemu, w rzeczywistości połączyła mnie z człowiekiem wartym setki milionów, ale co ważniejsze, z kimś, kto nauczył mnie, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się pieniędzmi, ale charakterem. Innovate Tech powstała ponownie sześć miesięcy później jako jedna z najszybciej rozwijających się firm technologicznych w Polsce. A Kasia Nowak, była bezdomna nastolatka z Krakowa, została najmłodszą wiceprezesem w historii polskiego biznesu. Czasami życie pisze scenariusze, których nikt by nie wymyślił.